Dzisiaj pięć protipów, lifehacków, jak przyspieszyć swojego laptopa.
Rozwiązania idealne dla graczy, ale nie tylko. Zaczynamy. A w dzisiejszym odcinku towarzyszył nam będzie ten oto laptop, czyli Lenovo Legion pięć.
Dokładnie tak i na nim pokażemy Wam wszystkie protipy. Nasz laptop jest nowy, ale te protipy są uniwersalne. Kwestia tylko, czy będzie je łatwo wdrożyć, czy ciężej. Laptopa polecił Wojty i mówi, że jest to godny uwagi model. Na pewno ma fajne podzespoły i siódemka już na pokładzie R T X trzydzieści pięćdziesiąt. No i dużo też bajerów, które, które dorzuca samo Lenovo. Bar-
Przede wszystkim bardzo dobry system chłodzenia Cold Front.
O, ale się ładnie nauczyłeś. No, jestem pod wrażeniem.
Ładnie.
Tak, zdecydowanie mamy też system, który wspiera e, nasze ładowanie, żeby oczywiście laptop, no jednak to jest ważne, żeby jak najbardziej szybko się ładował, ale też żeby bateria trochę trzymała. Także zdecydowanie warto zwrócić uwagę na tego laptopa, a też będzie pomocny przy pokazywaniu naszych lifehacków, bo ma kilka udogodnień. To co? Zaczynamy!
Zaczynamy od pierwszego.
Jeżeli masz dedykowaną kartę graficzną od Nvidia, to jest tam taka technologia, która się nazywa Nvidia Optimus. I ta technologia zdecydowanie pozwala zazwyczaj na to, żeby Twój laptop dłużej działał na swojej baterii, ale jednocześnie sprawia, że informacje i obraz jest przesyłany też przez zintegrowaną z procesorem kartę graficzną. I tutaj chodzi o to, żeby z Nvidia Optimus przełączyć się od razu na to, żeby bezpośrednio z karty graficznej obraz był wysyłany do naszej matrycy. Możesz to zrobić chociażby w panelu Nvidia. Możemy też przejść w tryb automatyczny lub w tryb, jeżeli chcemy korzystać faktycznie dłużej z baterii, bo na tym nam zależy, Optimus, czyli wrócić do tego systemu. Jeżeli masz starszego laptopa, może się okazać, że nie będziesz miał tej funkcji dostępnej od razu z poziomu komputera, więc będziesz musiał poszukać jej w BIOSie.
Laptopy przeważnie szukają kompromisu pomiędzy wydajnością a kulturą pracy, czyli długością pracy. Nam w tym przypadku zależy na tym, żeby postawić przede wszystkim na wydajność. Dlatego skorzystamy tutaj z oprogramowania Throttle Stop. Sama aplikacja Throttle Stop pozwala nam także obniżyć napięcie na procesorze, co warunkuje tym, że zwiększymy jego taktowanie oraz zmniejszymy temperatury, z jakimi będzie pracował, co oznacza tylko i wyłącznie wzrost wydajności.
Protip numer trzy. Podkręć kartę graficzną w laptopie. Nasz laptop Lenovo ma do tego dedykowaną aplikację Lenovo Vantage. W tej aplikacji możemy sobie właśnie nie tylko jeżeli chodzi o kartę graficzną, ale w ogóle kontrolować wszystkie nasze podzespoły i między innymi podkręcać właśnie tą kartę.
Jeżeli jednak nie mamy aplikacji w naszym Legionie, możemy to zrobić z poziomu BIOSu. Ten BIOS jest dość przejrzysty i możecie zobaczyć, że tam sobie możemy włączyć albo automatyczne podkręcanie, albo na przykład samemu właśnie podkręcić tą kartę wedle naszych potrzeb.
Ale pamiętajcie, żeby robić to bardzo ostrożnie, robicie to na własną odpowiedzialność i najlepiej tylko pod warunkiem, że macie wiedzę i doświadczenie.
No, albo jeżeli tak, to wcześniej sprawdźcie jakiś rozszerzony tutorial, żeby to robić z głową, bo pewne rzeczy mogą się przegrzać w naszym laptopie, jeżeli trochę przesadzimy. Nie dokładajcie do pieca za bardzo swojemu komputerowi.
No a w samej aplikacji Vantage możemy sterować nie tylko naszą kartą graficzną, ale także naszymi wentylatorami, czyli naszym chłodzeniem oczywiście, wspomaganiem sieci, autozamykaniem. Tych trybów jest naprawdę, naprawdę mnóstwo i bardzo serdecznie polecam każdemu, kto takiego laptopa posiada, przeklikać się przez tą aplikację, bo ona może Wam naprawdę bardzo pomóc. W idealnym świecie korzystamy z podkładek chłodzących, które są bardzo fajnym i ciekawym rozwiązaniem, e, które może zwiększyć wydajność naszego laptopa, ale doskonale wiemy, jak jest. E, często korzystamy z zamienników i tutaj warto z nich skorzystać i delikatnie podwyższyć swojego laptopa.
Dokładnie tak, bo niezależnie od tego, jak dobrze chłodzony jest nasz laptop, zawsze warto mu pomóc. I właśnie ku temu yy, najważniejsze jest to, żeby ten tył laptopa był podniesiony i ta cyrkulacja powietrza była jak najlepsza. Jeżeli nie macie dedykowanej podkładki, to możecie zacząć kombinować. I w tym momencie ja kombinuję i mam dwa kapselki od wody i już mogę sobie delikatnie podnieść. Jest to niewiele, ale już dla naszego laptopa to jest coś. Ale mogę też pobawić się i poszukać czegoś innego. Może być książka, może być na przykład podkładka od klawiatury, jeżeli jej nie używamy, bo na przykład nie lubimy. I patrzcie, to podniesienie jest już znacznie większe.
Warto korzystać z takich rozwiązań i warto naszego laptopa podnosić, e, przede wszystkim ze względu na zwiększenie wydajności i odciążenie procesu chłodzenia.
Taka mała rzecz, a faktycznie wpływa na wydajność naszego laptopa.
Nie trzymajcie swoich laptopów na kołdrach i tym podobnych, żeby ich po prostu nie zadusić.
Dokładnie.
No i nie zapominajmy oczywiście o tym, aby od czasu do czasu nasze chłodzenie przeczyścić chociażby sprężonym powietrzem. Jest to niewielki koszt, a jednak bardzo nam pomoże i przede wszystkim przedłuży żywotność naszego urządzenia.
Dokładnie tak, zwłaszcza jeżeli macie starsze laptopy, to już teraz chwyćcie za nie i sprawdźcie, jak tam wygląda to wszystko z kurzem, bo naprawdę wyczyszczenie laptopa i nie tylko, bo komputera <laughs> może zrobić dużą różnicę i okaże się, że nasz laptop, komputer potrafi wiele więcej, niż się po nim spodziewamy. Protip numer pięć. Używaj laptopa na kablu.
Rada, która wydaje się błaha, a faktycznie ma duży wpływ na wydajność. Jest dużo osób, dla których to wyda się oczywiste, ale nadal jest gro ludzi, którzy nie zdaje sobie z tego sprawy. Oczywiście laptop jest do używania mobilnego i wtedy no, nie używamy tego zasilania, ale jeżeli jesteśmy w domu, a zależy nam na wydajności, nie tylko w grach, ale chociażby, nie wiem, w montowaniu, koniecznie pierwsze co robimy, to podłączamy naszego laptopa do zasilania, bo faktycznie będzie działał szybciej i sprawniej.
Pamiętajcie jednak, że użytkując laptopa właśnie w ten sposób możemy stanowczo skrócić żywotność naszej baterii. No i to jest kompromis, z którym musimy się liczyć. A skoro przy przewodach już jesteśmy, to warto skorzystać z przewodu LAN, jeżeli e, użytkujecie laptopa w grach sieciowych, to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo pomoże.
Tak, zdecydowanie wszyscy gracze online Wam powiedzą, że nic nie zastąpi po prostu kabla sieciowego. No, nasz laptop akurat daje taką możliwość, chociaż wiemy, że nie każdy tak jest, zwłaszcza te najcieńsze, tam gdzie tych portów jest jak najmniej, ale w gamingowych laptopach to też jest ważne, żeby ta wejście do y, kabla sieciowego było.
Moi drodzy, dajcie koniecznie znać w komentarzach, jak podoba Wam się taka seria szybkich protipów.
A jeżeli potrzebujecie jakiś, to dajcie znać, postaramy się przygotować. Mogą dotyczyć czegokolwiek, oczywiście gamingowego, no bo w końcu od tego tu jesteśmy. Jeżeli interesuje Was ten laptop, to macie link w opisie, a my co? Prosimy tylko o lajka dla zasięgu i...
Łapka w górę, subskrypcja oczywiście, żeby nie przegapić kolejnego materiału, który już za tydzień, a na dzisiaj się żegnamy. Trzymajcie się, cześć!